Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć kilka słów na temat jesiennej nowości zapachowej marki Yves Saint Laurent o nazwie Libre. Perfumy te ukazały się w sprzedaży zupełnie niedawno, ale zauważyłam, że cieszą się wśród Was ogromnym zainteresowaniem. I teraz powiem tak. Jeśli ma być szczera, to kiedy pierwszy raz usłyszałam o tym, że te perfumy mają się pojawić na rynku, to nie podeszłam do tej informacji zbyt entuzjastycznie, dlatego że od razu założyłam, że będą to perfumy nieciekawe i nijakie. Takie, które z pewnością nie przypadną mi do gustu i w związku z tym też takie, o których na pewno nie będę Wam chciała opowiedzieć w filmie na YouTube. Tymczasem w momencie, kiedy zaczęłam testować te perfumy, to moje zdanie uległo zmianie, ale o tym za chwilę. Najpierw chciałabym już tradycyjnie skupić się na moment przy flakonie tych perfum, a jest naprawdę na czym zawiesić tutaj oko. Uważam, że ten flakon jest naprawdę przepiękny, utrzymany w złoto-czarnej stylistyce. Z jednej strony prosty, ale też posiada tak zwany pazur w postaci asymetrycznego ściętego tutaj na górze czarnego korka. I bardzo podoba mi się również zastosowany tutaj motyw. W postaci okalających ten flakon literek Yves Saint Laurent. Bardzo ładnie to wygląda, i wszystko razem tworzy jedną spójną całość. Flakon niesamowicie mi się podoba. Uważam, że jest bardzo elegancki i szykowny i przepięknie będzie wyglądał na każdej kobiecej toaletce. Jeśli chodzi o dostępne pojemności, to zapach ten posiada ich trzy: 30, 50 i 90 ml. Ja w tej chwili trzymam w dłoni 50 ml. I oczywiście znowu w ramach przypomnienia wspomnę, że najmniej opłacalną pojemnością, jeśli chodzi o zakup pod względem finansowym, są zawsze te najmniejsze pojemności. Chociaż nie ukrywam, że są bardzo, bardzo urocze i w przypadku osób, które posiadają dużo flakonów perfum, jest sens taki, żeby je kupować. Natomiast zdecydowanie najbardziej opłacalne pod względem zakupu są zawsze pojemności największe. Natomiast wydaje mi się, że jednak najwięcej ludzi kupuje te pojemności średnie nie za małe i nie za duże i w tym momencie koniecznie muszę Wam zadać pytanie: dotyczące tego, jakie pojemności perfum wykupujecie najczęściej? Czy są to właśnie te średnie pojemności? czy małe pojemności, a może kupujecie te największe? Dajcie mi proszę znać w komentarzach. A teraz już przechodząc do samego zapachu. W składzie perfum Libre znajdziemy między innymi takie składniki jak bergamotka, czarna porzeczka, którą bardzo w perfumach, jak wiecie, lubię. Dużą dawkę lawendy, białe kwiaty, takie jak jaśmin i kwiat pomarańczy oraz piżmo. Wanilię i drewno cedrowe. I wszystko to razem tworzy taką ciepłą, orientalną mieszankę, idealną na jesień, do noszenia na co dzień. Jeśli chodzi o to, jak ten zapach rozwija się na skórze, to znowu tradycyjnie zawsze, kiedy opowiadam o jakimś zapachu, to muszę się z nim spryskać. Uuu, cieszę się bardzo, słuchajcie, bo ten zapach jest naprawdę super. <laughs> Ale wracając do tematu, to pierwsze, co możemy wyczuć w momencie, kiedy się tym zapachem spryskamy, to jest, wiecie co? To są owoce. Czuć tutaj cytrusy, świeżość, rzeźkość i słodycz. Ale nie taką słodycz przytłaczającą, tylko taką słodycz powiedziałabym z klasą. Natomiast ten efekt bardzo szybko na skórze mija. Ten chwyt jest w perfumach często stosowany. Często jest tak, że perfumy mają takie owocowe, rześkie otwarcie i zaraz potem po upływie kilkunastu sekund, maksymalnie kilku minut zapach zaczyna się zmieniać. I nie inaczej jest w tym przypadku. Jeśli chodzi o to jak ten zapach układa się później na skórze, to w miarę upływu czasu staje się on coraz słodszy. Coraz cieplejszy i coraz intensywniejszy. Czymś, co jest w tym zapachu niesamowicie wyczuwalne, jest lawenda. Także jeśli lubicie lawendę, to to będzie coś dla Was. Generalnie bardzo dużo męskich perfum posiada w swoim składzie lawendę, ale tutaj została ona ubrana w cudzysłowie w taki sposób, że jest niesamowicie kobieca, ponieważ ta lawenda została ułożona tutaj, jakby na tle tych białych. Kwiatów. I znowu, jeśli lubicie białe kwiaty, jaśmin czy kwiat pomarańczy, to ten zapach na pewno przypadnie Wam do gustu. Są to perfumy bliskoskórne, czyli takie, które nie pozostawiają za sobą ogona, co jest bardzo ważne w kontekście tego, że dzięki temu zapach ten jest idealny do noszenia na co dzień i sprawdzi się również bardzo dobrze w pracy, ponieważ nie będzie nikomu przeszkadzał. Ogromnym plusem tych perfum jest to, że mają takie działanie. Ocieplające i otulające. I z tego też względu uważam, że jesień jest idealną porą do noszenia tych właśnie perfum. Zapach nietuzinkowy. Zdecydowanie i to nie tylko ze względu na lawendę, a raczej połączenie lawendy i białych kwiatów, ale też z uwagi na to, że tak naprawdę, jak patrzę na większość nowości zapachowych, jakie ukazały się na rynku w ostatnim czasie, to te perfumy bardzo, ale to bardzo wyróżniają się na tle innych. Moim zdaniem. Jest to jedna z najlepszych tegorocznych propozycji nowości zapachowych na jesień. Także, co pozostaje mi tu jeszcze o tym zapachu powiedzieć? Chyba tylko to, że bardzo gorąco polecam Wam testy tego zapachu. I jeszcze coś, co mogłabym dodać, to wiecie co? To to, że zapach ten ma w sobie coś z perfum Mongerlin. Także jeśli lubicie tę kompozycję, to ta również powinna Wam przypaść do gustu. Podsumowując, gorąco, gorąco polecam Wam ten zapach. Mam nadzieję, że ta krótka recenzja przypadnie Wam do gustu i że tym sposobem, tym filmem zaspokoiłam Waszą ciekawość dotyczącą tej właśnie kompozycji. Bardzo mnie ciekawi, czy znacie te perfumy, a jeśli tak, to co o nich sądzicie? Czy Wam się podobają, czy niekoniecznie? Jeśli któraś z Was zdecyduje się na zakup tych perfum po obejrzeniu mojego filmu, to będę bardzo wdzięczna za informacje w tej sprawie. Oznaczajcie mnie proszę w mediach społecznościowych, zdjęcia swoich zakupów z hashtagiem Inspired by Olfactoria. Będzie mi bardzo, bardzo miło i z chęcią te Wasze zdjęcia Udostępnię. Czekam cały czas na kolejne propozycje zapachów, których recenzje chciałybyście zobaczyć na moim kanale, a tymczasem gorąco się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.